Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Sentii, witam was w już chyba z czternastym, czternastym odcinku, nie wiem dokładnie, ale tam w tytule będziecie mieli ee, właśnie kiedy to, jaki to jest odcinek. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby być tutaj na tym kanale na bieżąco oraz łapeczkę do góry. No i co, wbijajcie także na mój serwer Discord, Discord, link w opisie oraz y, na mojego TikToka, jeśli oczywiście chcecie, nie? <clears throat> No i co? Ze mną jest Ditex.
Siema.
I dzisiaj dokończamy Mob Grinder. Nie patrzcie się na to tutaj, po prostu się próbowaliśmy do góry budować, ale to potem zostanie zniszczone. Z tego...
A tobie też bijaj się na kanał, bo ja też mam.
No właśnie, do niego też możecie. Możecie, nie musicie, no dobra. Yy, tak, także... <laughs>
Okej, dobrze, dobrze, zapamiętam sobie.
Nie no, wbijajcie do niego.
Okej, masz. Dobra.
Wbijajcie, wbijajcie do niego, wiadomo.
Co mówiłeś? Co mówiłeś? No właśnie. Masz.
Ty mi nie groź, nie groź, tylko zabij tego zombiaka, który tam jest.
Eee. Jaki jesteś zombiak. Jest.
Tylko zasadź z powrotem to zboże.
Nie! Chłopie! Idź stąd.
Dobra, sam sobie poradzę, ja nie mogę.
Dobra, ciszej. Się nagrywa bardziej. Kurde, bo mnie zepchniesz sobie.
No i pięknie, no i o to chodziło.
Oj, oj. O, nie było prawie.
Dobra, tu mi się przepala całe czas to, ale ja już idę robić dalej mob grinder. Tylko sobie zjem mięsko, wiadomo.
To jeszcze, dobra, to posadzimy. Też posadzimy.
Mm, aha, bo ja mam tu jeszcze stak bruku, ale ten bruk wykorzystam do podbudowy w razie czego.
Siódemeczko. Stop, stop, okej. Okej.
Okej.
Mhm. Dobra, więc teraz idziemy tutaj. Dobra, hop, no, to hop, hop. Jest posadzone, jest posadzone już dawno. No to świetna informacja. Okej, hops. To mamy nasionko.
No. Aha, tu jest śnieg!
Gdzie?
A tu w sumie nic... Chłopie, tutaj gdzie po, w połowie jest śnieg jakby. Ale dobra.
No wow.
Nieważne.
Iś, iś, iś. Okej.
Dobra, git.
Giniesz, chłopie.
E, czekajcie widzowie, muszę na chwilę przerwać nagrywanie. Dobra widzowie, już e, pauza została ten, e, po prostu miałem telefon, taki krótki. Dobra. Mm.
Fałszywy telefon.
<laughs> Fałszywy telefon.
Tak to mówią w Stanach.
Dobra.
Czy tam nie wiem gdzie. Okej.
Nie wiem, czy to w dzisiejszym odcinku skończymy. Będę się starał. Zrobimy najwyżej dłuższy, ale...
Okay. Okej, ja robię tutaj pszenica, pszenica, pszenica! Szybko!
Najwyżej jeszcze pójdziemy po bruk kopać, nie?
Króweczki, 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 szybko!
Bo ja tutaj się przyszykowałem trochę przed odcinkiem, żeby...
No, do rozmnażać. Dobra.
Aha, bo tutaj już jest to, dobra. Nieważne.
Ale mam dużo chlebka. Chlebka mam dużo. Okej.
Okej, cyk, teraz tak. No i to mamy gotowe.
Dobra, ja
Teraz trzeba jeden poziom zrobić wyżej jeszcze.
mam, że ja węgla nie mam, nie no. Dramatyk.
Dobra, jeszcze mam jeden stack na szczęście.
O, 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 dobra, dziesięć. Chleba. To jest! Pioruna, pioruny walą.
A w sumie tutaj możemy wylać wodę i się będziemy po prostu wpływać wodą, nie?
Ja wystraszyłem, że pioruny walą.
Hmm. Czemuż by nie inaczej? Ty, bo zaraz się nam chałupy popalą.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Chociaż nie, wod, pa, pada deszcz, więc...
To może daj tej tej, bo ja widziałem jakieś te... Czy nie, weather clear day, bo, bo ja widziałem jakąś burzę. I rzeczywiście mogą popalić te.
Trzeba ich spać właśnie.
Dobra, to spanko na śniadanko.
No, już tam idę spać. Dobra, i tak mi się skończyły te już, dobra. Wlewam wodę tutaj. Git. I spływamy na dół.
Ale mam fajny ten... Ale mam fajny pomysł. Dobra, to jest, to jest geniusz pomysł.
Dobra, jest, udało się pięknie. Pie, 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 pięknie się udało.
Pij! Pij!
No idę spać, idę już, idę spać, no Jezu.
Pij!
No to ty idź spać.
Dobra, idę.
O dobra, pięknie, mamy to, mamy to. Śpimy, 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 mocno jest.
Śpimy. Masło.
Nagrywa się, nagrywa się, dobra, super, cieszę się.
A, to jest tak.
<clears throat>
Ja robimy, mieliśmy robić te tunele. Może, może zacznę? Chcesz zrobić tunele? Bo nie wiem.
Co mówisz?
A my robimy te tunele te dzisiaj, czy co?
W następnym odcinku.
Aha, no dobrze, dobrze, dobrze.
Tu, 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 tu.
Da się szyb. Ale mam kozacki pomysł.
Jaki masz pomysł?
Pomysł. Nie mówię ci.
Zrobimy tak, z widzowie, żeby... No, dawaj, dawaj, dawaj!
Obca. Co idealnie? A nie, myślę, że idealnie weszło. O dobra, to mamy dirciolka. Okej.
Okej, teraz tak.
Dobra, lecić.
Dobra.
Okej, cyk.
Dodatkowy bruk się przyda, wiadomo, jak zawsze.
Cyk, cyk. Papier, po co mi papier? Nie rozumiem. Na co mi papier?
Potem się to zniszczy po prostu, weźmie się wodę i się to poniszczy wszystko. E, słuchaj, e, powiedz mi, czy ty masz jakiś kamień?
Kamienia.
Bo trzeba przepalać, bo mi...
Bruk mam.
Ja tak trochę mało mam, jakby...
Kamień tam. Bo ja na razie tu szukam. O, tu mam drewno, okej. Ja nic nie mówiłem. Dobra.
Bo ja chyba będę musiał iść yy, i chyba zrobimy przerwę po prostu nagrywanie. Ja pójdę po parę staków kamienia, to się prze, zacznie przepalać, tam jak będę, będzie dwa staki, to wezmę i reszta się będzie przepalać, nie?
Ale mam fajny pomysł.
Dobra, git, git, git.
Dobra, to jest kozacki pomysł. Nie musisz po prostu tam podziękować, nie, nie podziękujesz, na stówę mi podziękujesz. A to?
Chociaż nie wiem, czy to ładnie wygląda.
Tam trzeba będzie oświetlić pod spawnerem, znaczy pod, nie spawnerem, tylko pod...
Kurde.
Pod mobgrinderem, bo...
O! Oj, oj, oj. Co to się dzieje? Ja sobie buduję w ogóle coś w domku, a ty w ogóle to...
No ja właśnie, ja robię to, co mieliśmy robić w odcinku, a ten co robi co innego w ogóle.
Dobra, chłopie, już.
Ten robi swoje, nie?
Cisza na horyzoncie. Nie ma zagrożenia. Dobra, ładnie. Bardzo, bardzo pięknie, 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 pięknie. Wręcz idealnie. No, tylko że muszę... Okej. Pozwolę sobie pożyczyć jagódki. Jagódki sobie pożyczę.
Ja nie mogę, tracę tylko kobla. Będę potrzebował jedwabny dotyk. <laughs> Wtedy mi strasznie to pomoże. A, no jeszcze zły dałem ten, super. Dobra.
Okej. Czy to ładnie wygląda? Nie wiem. Może tak, może nie. A może tak, a może nie. A może tak. Może jednak nie.
Dobra, tutaj cyk, cyk, cyk.
Może jednak nie.
Jeden zrobimy pasek na pewno, nawet nie zrobimy chyba, no nie zrobimy, dobra.
Nie, nie. No, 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 dobra.
Lecimy na dół.
Na dół.
Okej. Tam niszczymy ten dircik.
To ładnie wygląda, bardzo ładnie. Bardzo ładnie to wygląda.
Dobra, jak na razie jest git.
Bardzo.
W ogóle tu się do tej, zaraz do tej skrzynki będzie wszystko wpadało.
Jakie to skrzyni.
Aha, ty tu już wpadło! Do tej skrzynki widzę.
O, nie.
Kabel tu wpadł.
Bylak. Bylak.
Co ty tam robisz?
Jagódki sobie robię. Nie wiem, czy to...
A, to takie co on się robi? O kurde!
Nie wiem.
O kurde! Bije mnie jagoda! Jagoda mnie bije! Jagoda mnie bije.
Jagoda. Jagoda, jak ty masz dziewczynę? Od kiedy?
Dobra.
Masz jagodę?
Jagody mnie biją. Jagody.
Dobra. Aha!
Dobra widzowie, czy ja mam jeszcze jakiś kamień?
Boże!
Czy tak średnio bym powiedział?
Tak się wysypiło.
Chyba mam tak średnio z kamieniem już. No, średnio bym powiedział, średnio.
A,
Ej, a ty masz jakiś kamień, yy, który mógłbym wziąć?
kamień, który mógłbyś wziąć.
Yy, przepalony jakby?
No to nie ma spalonego.
Bo przepalałeś ostatnio, z tego co wiem.
No przepalałem kamień, ale mi węgla. Węgula sem nie starczyło mi. Węgula.
Nie masz węgula?
Węgula mi nie starczyło. No.
To czekaj, ja ci przyniosę węgula. Trochę.
Ja sobie teraz robię jakby te. Teraz robię Kurde, jak to, no teraz zrobię klapy z drewna, może mi starczy, nie wiem. Ale to mówię, że nie wiem, no.
O, dobra, tu jest węgiel, to fajnie, to będę, to będzie gites.
Węgiel las. Węgulek. Dobra, okej.
Tak jak myślałem, że to będzie węgiel, dlatego tu przyszłem.
Okay. Czyli tutaj tak będzie.
A węgiel się przyda. W ogóle będzie, będę musiał pójść trochę po węgiel poza odcinkiem, bo mam mało węgla.
Węgiel. To jest.
Strasznie mało, mam mało węgla.
Nie wiem, a nie mam.
A to dla, te, dla niego zbieram. <clears throat> Ej, to ja u ciebie, to ja u ciebie przepalę ten kamień, co masz w piecyku, tylko go nie zabieraj, bo ja będę go potrzebuję jakby.
Czemu? No. Oczywiście, że go zabiorę. Zapis co?
A spróbuj. A spróbuj go zabrać.
No. Cyk, cyk, cyk. Okej, jagódki.
Serio, jakby tyle mm, di- diamentów było co tej miedzi, to naprawdę.
Co?
Nie wiem w ogóle po co jest miedź w Minecrafcie, bo to jest bezużyteczne, jakby nie wiem, dało się z tego...
Bo na cegły, czy nie? No nie, na cegły to jest... To jest cegły.
Na cegły jest co innego.
To jest cegły, bo ja nie wiem. Nie wiem. Ej, okay, ładnie zrobiłem.
Tutaj, jak widzicie, to ten kwadrat jest y, tam prostokąt wycięty właśnie przeze mnie, przez kilof mój, y, gdy właśnie mm, kopałem kamień poza odcinkiem na, na ten odcinek. Dobra.
Dobra, ja muszę sobie chyba pozbierać drewienko.
Mam staka już za chwilę.
O, ho, ho, jak się wystraszyłem.
Dobra, mamy to.
Ale...
Ma, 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 mamy to.
O! Oj, oj, oj. Ej, dasz mi tego, panie.
Co?
Doj tego, doj, yy, jak to się nazywa, no. No, yy, efekt, ten najwyższy, bo ja jestem w kopalni, szukam węgla i w ogóle żelaza, mapy i w ogóle. Oj, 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 dobra. Została tylko, została mi tylko jagodka.
<laughs> No jedna na pewno mu ci została.
Okej. W ogóle gdzie ty? Znaczy, co ja mówię? Dobra, no. Doj to, doj to, doj to, doj to, doj to.
Nie dam ci.
Do.
Mogłeś sobie pochodnie wziąć, ja nie jestem takim oszukistą.
Do najwyżej. Do najwyżej.
Tu, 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 tu. Tam, tam y, w jaskiniach dawałem Night Vision tylko po to.
A ja szukam węgla, chłopie.
No to ci już się przepalę, już ci przyniosłem węgiel w, do, masz w chałupie.
Ale i tak szukam więcej, żeby był na zapas w ogóle i rozumiem ja.
Tu, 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 tu. Dobra.
Rozumiem ja, o co mi chodzi, nie?
Nie, nie rozumiem, o co mi chodzi. O, dobra, to, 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 to nie, to nie, dobra. To tutaj dajemy to, dobra, to dla mnie jest, wiadomo.
Oj, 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 co tu się dzieje?
To dajemy tutaj, to dajemy tutaj, a tutaj...
O, weź doj mi tego, tego, tego internetu.
To dajemy tutaj, tu dajemy tutaj.
A no. Doj.
To tutaj... Nie! Dobra.
Ale bez sensu z tymi pochodniami. Ja nawet nie wiem, ja tutaj nie wiem,
Ty to byś tylko oszukiwał, ty to jesteś taki oszust najgorszy.
tak?
To jest wyłączony.
Nie, um, nie umiesz grać bez efektów w Minecrafta?
No.
Mm. Rozumiem.
Dobra. Okej. Tu jest jeszcze dobra. Robi wrażenie. Czyli to gdzieś będzie tutaj, tak? No spróbuj. Tak. Co to jest? Aha, to jest takie to świecideło. No dobrze. Niech sobie będzie. Niech sobie będzie to świecideło.
Dobra, sorry, miałem ze dwóch widzowie, przepraszam bardzo, ale już, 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 ja już jestem. Musiałem otworzyć drzwi.
Kurde, gdzie ten,
Okej, let's go.
ten Google? Gdzie ten Google jest?
Blisko nas były jakieś jaskinie. Dobra, dam ci ten efekt, niech ci będzie, no daję ci.
Dziękuję!
Ale to jest ostatni Minecraft Survival, kiedy daję ci efekt. Ostatnia seria z, z Minecraft Survival, kiedy daję ci jakikolwiek efekt.
Dobrze.
Night Vision. Gimme, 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 gimme.
Dziękuję! Ej! Skąd to się wzięło?
Dobra.
Stop, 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 stop.
Dobra, czy tutaj trzeba dalej trochę? Tak, trzeba dalej. Oczywiście, że trzeba dalej.
No to pochodzę.
Yy, dobra, tutaj my tu, tu, tutaj, tu, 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 tu.
Co to się dzieje?
Pyk, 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 pyk.
Ojojoj, ale tu mamy wejście głębokie. Hops.
Już się robi noc. Za chwilę się będzie robiła noc. Już zachodzi słońce.
Ale tu mamy wyjście głębokie. Hops, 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 hops.
Dobra, mamy to. Kurde, niepotrzebnie zmarnowałem to.
Co to się dzieje?
Nie! A, dobra.
Nie!
Cyk, dobra. Spadam tutaj.
Co to jest? To jest lawa. Lawa edition.
<laughs> To niezły gościu.
Okej.
Robi wrażenie.
Nie.
Idę do ciebie po kamień.
Ja chłopie potrzebuję tego. A, bo to mamy, no. Yy, ha, bo muszę to przepalić. To. Tak jest.
Dobra, dzięki za kamień, że tutaj się przepala. Dzięki, dzięki, dobra.
Co?
E, za to ci daję nasiona, proszę bardzo. Na razie.
Na razie.
Czekajcie, wezmę wodę w razie czego jakbym zginął.
Tu mamy? Dobra.
Sobie przez, tak przez przypadek sobie bym zginął, nie?
Kompas. Przez przypadek by się zginął, no.
Wcale nie specjalnie.
Niespecjalnie. No.
Let's go na górę.
To se idź na górę. Bo cię tutaj proszę, żebyś nie szedł na górę. Okej, tu mamy piecor.
Dobra.
Piecek se tam gdzie tu.
Eee, aha, no to no już zaraz w sumie to będzie git, bo jeszcze będzie tylko trzeba daszek zrobić taki tutaj.
No.
Taki ten T G z daszek i...
Ben. <clears throat> Ben. Pochod... Nie, nie pochodzi się da się. <laughs> Się nie da się. Przepalić pochodnie, ja nie wytrzymię, to jak ma być. Wyglądać gdzieś, gdzieś, no tam, no. Jak to gdzieś ma tak wyglądać dziwnie, no. O, tu mamy tą trzcinę cukrową, dobra, tu.
No, tak naprawdę prawie połowa roboty jest za nami.
O, przecież, dobra, okej.
Bo to i tak nie jest jeszcze koniec.
Dwa, dwa, bo przepala się jeszcze, jeszcze więcej. Jeszcze więcej. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Okej, szybko, dawaj, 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 przepali się, przepali, musi się przepalić, musi, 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 musi.
Dobra, jest.
Uh! Nie to, nie to, o to, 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 to właśnie to.
Ich spać, ich spać, ich, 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 ich spać.
Że, bo ja robię to.
Ale no to zrobię zaraz, wystarczy zrobić tylko parę do łóżka.
Ale, ale ja robię pustą mapę.
No ich spać, dobra.
Dobrze.
Jak z-, no i z nim jest tak zawsze, no Jezu.
Dobra, ciszej. Ciszej tu. Ciszej, ciszej tu. Bierzemy.
Idę do ciebie po kamień.
<clears throat> Dobra.
Co, mapę do kańkach?
No, na lodowca muszę iść. Lodowieca muszę iść.
Na lodowieca musisz iść.
Lodowieca, no.
No musisz, niestety musisz.
Muszę.
Dobra, przepala się ten kamień dalej, przepala, dobra, gites. No wątpię, że to jeszcze dzisiaj skończymy, widzowie, ale chyba sobie zrobimy przerwę od Mob Grindera i w następnym odcinku zrobimy co innego, żeby tak wiecie, nie było to jakaś tylko Mob Grinder, Mob Grinder, a Mob Grinder skończymy najwyżej w piętnastym odcinku, nie?
Nie chcę. Oj. O!
Tak jak myślałem, że będzie dużo roboty z tym, bo Mob Grinder się jednak długo robi.
No tak. Tak.
Bo będziemy, widzowie, szli za niedługo do Netheru.
Dwa razy. Nie.
Do Netheru będziemy szli.
Zero.
Więc... Nie wiem po co y, ja robię, mógłbym z, z normalnego bruku to zrobić, ale no tak jak mówię, jakby by było, będzie ładniej, nie?
Ona z mapą. Wow.
I będzie lepiej, mówię wam.
No, no właśnie, no. No właśnie, no ładniej to wygląda, no. No właśnie, no, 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 no właśnie, no. Ale to wygląda, to, to wygląda jak taki, jak taki wieżowiec.
Dobra. Obsydian mamy.
Ojej, oj.
Książkę, książkę się zrobi, bo będziemy chcieli zrobić Enchanted w następnym odcinku, myślę.
Nie błagam.
Więc będzie Enchanted. Enchanted będzie w następnym odcinku.
Wszystko moment wszystko. Dobra, robi wrażenie.
Tam wszystko jest git, git. Okej.
A teraz tu trzeba dokończyć.
Okej, pyk.
Aha, bo ty robisz jeszcze to, no tak.
Aha, bo woda się będzie wylewała na dół, tak?
Mhm.
A przetestujmy, jakby to tak wyglądało tutaj. Uuu.
A nie chcesz tam już ten, ten co? Mogę ci pomóc. Mogę ci pomagać.
Nie musisz.
Muszę, muszę, muszę. Ej, weźmy chodź tutaj.
Wiecie, co trzeba jeszcze zrobić? I w tym jest największy problem.
Weź, weźmy chodź.
Trzeba zrobić na dwie kratki. Tutaj. I dopiero potem tutaj dach będzie, nie?
Wodę z pomocą!
Ale wtedy tylko... I to jest jakby... Już jesteśmy, tak jak mówię, w połowie roboty, nie? Ej, czemu? Nie! Tutaj masz wodę!
Ojej, ojej, ojej.
Po tej wodzie wchodzimy, a nie. Bo tutaj syf będzie sam.
Tyk, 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 tyk.
Nie! Pół serca! Ja nie mogę.
U, tu, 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 tu.
Dobra. Mm. Widzowie, zaraz się widzimy, bo ja muszę iść y, kopać jeszcze trochę kamienia, więc y, widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, już jesteśmy. E, Ditex będzie robił tutaj murek, jak widzicie. A ja będę już zaczynał robić dach.
Okej. Dachem.
Dachun. Ale mam mało kamienia i w tym problem jest też.
Kończymy dzisiaj. Ops! No świetnie, dobrze. Brawo.
No, to nieźle. E, w sumie to zrób na trzy, wiesz? Na trzy jednak będziesz musiał zrobić.
Kurde, co ci to stało? A co zrobić? Dobra, to okej.
No, na trzy jednak, bo, bo się plany pozmieniały troszeczkę. O, tam jest woda. Patrzcie, skoczę tam. Leć, Adaś, leć! Okej, wskoczyłem.
Leć, Adaś, leć, Adasiu, leć, Adasiu. Dobra.
Dobra, od ciebie biorę kamień.
Okej, okej. Czyli na trzy to tak robisz, tak?
Co mówisz?
Czyli na ile możesz zrobić ten dach?
Na trzy, znaczy dach, ten murek na trzy, tak, tak jak tam zrobiłem na początku, ten na trzy zrób. Jakby.
Marnowałeś jednego kobla. Na znaczy kamień. To na zupełnie nic. Ale to jest duże.
Widzowie, na pewno tego dzisiaj nie skończymy, ale w następnym odcinku na sto pięćdziesiąt milionów procent, w następnym, e, w jeszcze następnym, bo w następnym będziemy robić tunelik.
Chyba że u mnie na odcinku. Chyba że u mnie na odcinku zrobimy to, dokończymy, a potem będziemy robić tunelik z netherem.
Dobra. Sleć! I poleciał!
Ops.
Skończył ci się kamień?
No.
Mm, niedobrze.
Ej, wychyl się! Ej, widzisz mnie?
Widzę się!
Co jest za tobą?
Nic nie ma, co ma być?
To jest.
Gościu, my, myślisz, że, myślisz, że masz wędkę i, i mnie zrzucisz?
<laughs> No, a czy wędkę mam, nie? Ale... Nie chcę mi ciebie rzucać.
Dobra.
Nie!
No a spróbuj, a serio! Ja, ja cię ostrzegałem przed y, nagrywaniem, ostrzegałem cię.
Nie, no dobra. Ale co? Kurde, zmarnowałem na ciebie strzelę z spowolnienia jedenaście, naprawdę? Aha, powiedziałam, lecę bez kamienia, no świetnie, no tak.
<laughs> Chłop leci, ale bez kamienia.
<laughs> To w sumie bez sensu.
Dobra.
I chyba, ale ja chyba ja lecę po drewno, żeby zrobić ten.
Co?
Ja lecę po, ja lecę po drewno zamiast węgla, bo w ogóle węgla nie mogę nigdzie znaleźć, nie wiem, zrobię tak. Bo ty masz węgiel, już to nie wiem, ale ja też próbuję się znaleźć, żeby...
Ja też właśnie ja muszę iść w ogóle po jakieś... Znaczy nie chodzi o surowce, tylko o jakieś... E,
Mogliśmy sobie, mogliśmy sobie w tamtym odcinku zabrać, jak byliśmy.
po skórę na przykład, ale skórę to u krów akurat.
Ojej, oj, dobrze.
Więc dobra. E, Okej. Tak wygląda moje ekwipunek. Tak wygląda tu, dobra. To damy sobie tutaj, to damy sobie tutaj, to sobie damy...
Punik. Ale to, ale to jest takie potężne, takie, takie domy nasze są i nagle takie wielkie, takie wielkie, ej, to jest serio gigantyczne. W porównaniu z moim domem.
No chłopie, jak ja coś robię, to ja nie robię malutkiego, tylko robię wielkie.
No wow. No to to, to wie, chłopie. Oj, oj, oj.
Aha, tu mi się węgiel skończył, nie jest za dobrze, bo się węgiel mi kończy.
To jest? Do góry.
No i w tym jest problem, widzowie, że mi się węgiel kończy, wam powiem.
Opsa!
No, no to będzie jeszcze z sześć siedem minut odcinka, więc no.
Opsa, opsa.
Dachu na pewno nie dokończymy akurat, ale no.
Dokończymy dachu. Dachu, nie dokończymy dachu.
Dobra.
Ja... Bo ja sobie zrobiłem w, w ogóle cztery piecyki, to też będą się przepalały u mnie, tak.
Ja też mam cztery piecyki, bo...
O co, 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 dawaj, dawaj, dawaj to, dawać to drewno, szybko to drewno! Kapitanie majster, drewno! Dobra, okej. Fajnie to wygląda, okej. Mamy. To jest! Jest typek. Ej! Chłopie. A w ogóle tarczy nie mam. O kur... Dobra. Giniesz? Gin, gin od słońca, gin od słońca i ode mnie. O, masz. Nie
Lecę! Dobra.
bo chcę.
Okej, dobra.
U ciebie się już też widzę węgiel skończył jak u mnie.
I tak. To mi też się dawno skończył. Okej, ale no to mam dwadzieścia trzy pnie.
Ty, słyszę pająka jakby u ciebie na chacie.
O?
Słyszę pająka jakby u ciebie na chacie.
O ty kasztanie.
Ty masz... Czekaj, ty masz...
No na gutki jeszcze na balkonie zrobiłem takie.
Ty, gdzie jest pająk? Słyszę pająka, tak jakby, jak, tak jakby był na dachu gdzieś. Aha, wpadłem do wody.
Bo jakby, no, no, znaczy ja nie mam włączonych tych dźwięków, to ja nie wiem w ogóle gdzie, co i jak. Ops, dobra, to dokończyliśmy.
Dobra, rybka będzie. No słyszę pająka, ale nie wiem, gdzie on jest. A, wiem, gdzie on jest! W magazynie go masz.
Okej. W magazynie.
Chyba tak.
Nie, bo to mało oświetlone. Nie, nie mam.
Nie?
Nie mam.
To gdzie on jest?
Może jest w moim tajnym...
Albo nie wiem, czy gdzieś, czy, czy gdzieś są... O, słyszysz?
Może jest w moim tajnym przejściu.
Słyszałeś?
Nie, nie, bo ja mam wyłączone dźwięki.
O, no to nie wiem.
Może
Może ja zobaczę z tego. Z mob grindera, czy... Czy może gdzieś u góry jest.
Może mi się gdzieś po ścianie. Ja mam takie, on takie teraz takie dreszcze zrobiły wielkie. Ja mam dreszcze, chłopie. Okej. Okay. A tu mam, dobra. Tu mi się przepalaj. I tu mi się przepalaj. I ogólnie to zabiorę połowę drewna. No i dobra, no i przepalamy też tutaj. Tutaj naszego węgielka. Jego również tutaj, no i mamy.
Dobra, idziemy z tyle, co mamy.
Mi się przepala już w czterech piecykach tutaj wszystko w ogóle. Jest kozacko, dobra.
Z dziewiętnastoma pójdziemy.
Ja mam czternaście na razie. W taki sposób widzowie to się bardzo łatwo robi. Jeśli ma się cztery piecyki, to to jest chyba...
Ja nie mogę, teraz tu weszłem i stąd nie wyjdę.
Gdzie?
Mm, ale nie, mam wodę przecież. Dobra.
O, mówię ci, bo... No świetnie. Dobrze.
<laughs> Użyj wody.
Ben. A, bo ja nie mam jedzonka. Znaczy mam jedzonko, ale... To przepanie. Chlebek świeży, dobry. Hops, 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 okej. Ale to wygląda ładnie, dobra, świetnie to wygląda. Idealnie.
Dobra, widz. Y, idziemy...
Opsa, dobra, już.
W sumie to chyba będziemy już ten odcinek kończyć, bo ja...
Oj, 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 dobra.
<clears throat> Bo już tego kamienia nie mam kompletnie do przepalenia.
No dlatego...
Możemy u mnie do, do odcinku. Zrobię na przykład coś tam. Zakończymy u mnie może.
Dlatego w następnym odcinku dokończymy.
dwadzieścia osiem, dobra.
Znaczy w następnym, no...
Kurde, nie no, co ja robię.
No wiecie, nie w następnym, tylko mówię, że yy, w następnym odcinku będziemy robić tunel, jakby taki tunel, w którym będzie portal i będziemy mieli do niego razem dostęp z domku do domku jakby. Ale to zobaczycie w następnym odcinku.
A u mnie, a u mnie na odcinku będzie, będzie już, będzie już kończenie tego.
Yy... Nie, u mnie też będzie. Nie będzie u ciebie, tylko u mnie i u ciebie będzie, a nie.
No dobrze, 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 dobrze.
No.
To może u mnie wcześniej.
Ale o tak, do nie, u niego też zapraszam do niego na, perspe na perspektywę yy, właśnie z dokończe, dokończenia Mob Grindera.
Mówimy co mówimy we, czwart-, w, we wtorek i w czwartek, znaczy no teraz no praktycznie codziennie, takie daily, ale to takie no święte po prostu. No nie wiem, nie no po prostu mi się nudzi, to wrzucam te filmiki. Tak, okej.
<laughs> No, także ten.
No, no właśnie.
No to dobra widzowie, jest dwadzieścia osiem minut, Ditex się tutaj ustawi.
Poczekaj, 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 dobra.
Chodź tu.
Okej, jestem, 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 jestem.
Chodź tu. O, na tle tego, na tle Mob Grindera zrobimy sobie.
Dobry, dobry. No to sam, o, speedrun.
No i co? Dzie- dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzowie. No i co? Do zobaczenia do następnych odcinków. Pa, pa. Hej!